Cześć, witam w kolejnym filmie. Jeżeli kliknęłaś ten film, to zapewne poszukujesz prezentu dla chłopaka, brata, taty być może. I ja postanowiłam Ci dzisiaj pomóc. Pokażę Ci, jak w fajny sposób zapakować prezent dla takiego mężczyzny i co włożyć do środka, żeby każdy mężczyzna się uśmiechnął, jak dostanie taki prezent pod choinką. Wariantów jest naprawdę mnóstwo, natomiast ja pokażę Ci dzisiaj moją taką opcję, która wydaje mi się, że jest w stanie zaspokoić dziewięćdziesiąt procent mężczyzn, tak z własnego doświadczenia i obserwacji. Jeżeli opcja, którą ja włożyłam do środka, nie spodoba Ci się, to koniecznie oglądaj film dalej, tam pokażę Ci jeszcze inne opcje, które można do takiego słoika wrzucić. Oglądaj dalej.
Pierwsza rzecz to taki prezent bardziej osobisty, czyli biżuteria i tutaj skórzana bransoleta męska, em, kupiona w T K Maxie. Kolejna rzecz to otwieracz do piwa, wydaje mi się, że przydatny każdemu facetowi. Powerbank to też fajne urządzenie, którym można sobie na przykład naładować telefon w ciągu dnia. Em, następną rzeczą, która się tutaj znalazła, jest nośnik danych, no i wiadomo, bardzo przydatne urządzenie, zawsze mamy swoje dane przy sobie. Kropelka tutaj to taki akcent typowo humorystyczny, no bo jak tak bez kropelki. Słuchawki akurat na ujęciu w wersji damskiej, ale dobre słuchawki, no to się ceni. Dziewczyny, karnet na siłownię kupujemy tylko wtedy, jeżeli nasz facet na siłownię chodzi sam z siebie. A na koniec posypuję wszystko żelkami, żeby już to wszystko tak ładnie wyglądało, no i żeby chłopak miał trochę radochy z jedzenia słodyczy. Tak prezentuje się moja wersja, a teraz czas na więcej propozycji. To moja propozycja dla chłopaków, mężczyzn lubiących gry. I jest to pilot? Nie, nie pilot, jak to się nazywało? Joystick! Joystick do Pegasusa, który zamówiłam na Allegro i wsadziłam w taką głęboką ramkę z Ikei. Zegarek drewniany, nie jest to, to tania propozycja, ale przy zbieraniu pieniędzy przez cały rok można sobie taki fajny gadżet sprezentować. Koszulki piłkarskie to zawsze dobry pomysł, obyście tylko kupiły koszulkę dobrego klubu. E, tutaj mamy zapalniczki Zippo, czyli porządny już towar, też taki długotrwały. Gry planszowe, tutaj kolejka albo Monopol to też zawsze dobra opcja. Termiczny kubek, jeżeli wasz facet lubi kawę na przykład, albo zawsze możecie po prostu kupić skarpety albo fajną piżamkę. I to tyle ode mnie. E, jeżeli chciałybyście jeszcze więcej pomysłów na prezenty, to koniecznie obejrzyjcie film z zeszłego roku. Tam jest trochę więcej pomysłów, które tutaj się już nie powtarzały. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie.
Wafel nie wytrzymał i musiał wejść na kolana. Ma parcie na szkło. No, pokaż się teraz. Mój Jezu, jaki przytulasek jestem sobie. Co to będzie, jak on urośnie większy? Ja go już nie będę mogła wziąć na kolana, co? Bobku mały.
Co to wtedy będzie? No, przytulam, przytulam. No dobrze. Powiedz papa. Idziemy na dwór. No. To pa.